Hej, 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 z tej strony Szczuri, witam wszystkich bardzo serdecznie. W tym wideo chcę wam pokazać, gdzie mogę expić sobie na letale. Jest to bardzo dobra lokacja, koledzy mi ostatnio podpowiedzieli, jest taki fajny myk w Pagan. Pewnie większość zawodowych bishopów i E E-ków to znało już wcześniej, także ja się dowiedziałem o tym niedawno całkiem, poćwiczyłem tam trochę, naprawdę jest fajny exp. Mm, odcinek nie będzie jakby zbytnio mm, pokazywał tego expa, bo mam trochę wita, ale zalogowałem się na szybko i chcę wam pokazać, właśnie skoczę sobie tego wita zbić. Jest event wielkanocny z lizakami, także chcę zbić sobie tego, tego witka i tego lizaka użyć, bo wieczorem będziemy expić z archerami na H B. Także tam sobie tego lizaczka wykorzystam. Biegniemy wszystko szybko do run, mam buffy z C H. I oczywiście standardowo zrobimy sobie dwadzieścia minut. Nie jest to zbyt skomplikowane. Za pierwszym razem trochę, trochę wkurza, bo tam z tej salki trzeba wygonić demona. Jest taki myk. Wchodzi się do salki. Kurde, nie wziąłem kluczy. Czy mam klucze? Kurde, nie wziąłem kluczy. Mam nadzieję, że będą, że będą potwory. To jeszcze wam pokażę, jak te klucze zdobyć, żeby tam wejść od razu. Bo to też, tylko mam nadzieję, że będą te potworki, bo jak nie będzie tych potworków, to będzie lipa. Będę musiał zacząć od nowa nagrywać, ale mam nadzieję, że tutaj wszystko będzie tak jak trzeba. Tutaj muszę podpalać, tutaj tak, żeby było widać expa. Biegniemy. Tutaj drogę pewnie znacie, ale jak nie znacie, no to teraz widzicie, jak się biegnie na Pagan. Mam nadzieję, że powiedziałem wcześniej Pagan, nie I T, bo ostatnio na I T dużo siedzę, ale e, powiedzmy, że teraz na, e, się poprawiam i jedziemy na Pagan. Dużo gadam, dużo gadam, ale tak ma być, nie ma być nudy. Dobra, wchodzimy tutaj, gadamy z tym posągiem. Mam nadzieję, że będą jakieś mopki. No nie przygotowałem się z tego względu, że przed chwilą łowiłem ryby. Jak widzicie, mam już dziewięćdziesiąt dwa ten plecaczek. Poszerzyłem sobie plecak do dziewięćdziesiąt dwa na E E K u i są potwory. Dobra, to najpierw szybko się zbufuję tutaj E E kowo. Co ja mówiłem, co ja mówiłem, co ja mówiłem, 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 mówiłem o tym, że łowiłem ryby, to powiększyłem tak i jeszcze sobie warehouse powiększyłem tam oraz. Jeszcze będę planował raz powtórzyć, znaczy powiększyć. Dobra, no to teraz tak, jeszcze powa sobie rzucę. Powa. Czekamy na kluczyki. Tutaj muszę sobie zmienić jeszcze skille, patrzcie, skille sobie zmieniam tak, o, tylko muszę później pamiętać, żeby się odkręcić, żeby... Dobra. Ładnie tutaj letal wszedł. Letala mam teraz ten Undeada na plus sześć, na power. O, są te klucze, sześć jest akurat, no i widzicie, pierwszy mobie akurat poleciało. Dobra, podchodzimy do byle jakich drzwi w tej głównej komnacie. Ja tutaj się skaleczyłem ostatnio, bo właśnie tego nie wiedziałem. Żeby te drzwi otworzyć, zaznaczamy drzwi prawym przyciskiem myszy.
I drzwi się otwierają. Ile zabrało? Zabrało jeden. Dobra. I teraz patrzcie. Opcja jest taka, że tu są same trupy i na tym będziemy farmić, ale na środku jest demon. I teraz tak, żeby go wygonić, żeby go wygonić, to wygonimy go za drzwi. Czyli potrzebujemy minimum dwa klucze. Ale teraz tak, to jest, to jest ta obstawa. Ja podejdę bliżej. Po kolei je tutaj spróbuję wyczaskać, żeby było bezpieczniej. Za pierwszym razem wam powiem, jak tutaj wszedłem. Rzuciły się na mnie... O nie, te skille używam. Rzuciły się na mnie wszystkie, e, wszystkie moby. Salki? <laughs> Nie ogarnąłem, bo nie miałem skilli, nie miałem poustawione tak jak trzeba tutaj tych skilli, tego wszystkiego. Dobra, o kurde, laga zapałem. Dobra, ale nie ma, nie ma kary. Okej. Cyk. Dawaj, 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 dawaj. No, nie zawsze wchodzi od razu, wiadomo. Dalej. Dawaj, dawaj, dawaj. Cyk. Jedziemy, jedziemy. Dobra, o, na to, o to chodzi. I teraz tak, żeby on wybiegł, nie wiem dlaczego tak to działa, trzeba go cały czas naparzać, bo on się cofnie na to swoje miejsce. Jak raz go tylko klikniesz, to on sobie ucieknie. Dlatego trzeba go co jakiś czas go trzeba puknąć. Cyk. Nie wiem, czy to nie jest jakiś bug czy coś. Dobra, to kluczyk, cyk. Pukniemy go znowu, wywalamy go tu za drzwi. Dobra, on teraz jakiegoś skilla nam tutaj daje, okej. Dajemy mu slipa i uciekamy tu. No i widzicie, i takim oto sposobem on nam już nie będzie przeszkadzał. No to teraz lecimy, nie? Yy, ile tam było expa? Nie zwróciłem uwagi. Kurde, zapomniałem o tym. Okej. osiemdziesiąt tysięcy mam z tym witem, który jest, ale wit, generalnie bez wita jest pięćdziesiąt tysięcy tutaj. Pię- no kurde, cały czas zapominam o tym. Ostatnio miałem na innych paskach i trochę mi zejdzie, zanim się z powrotem przyzwyczaję, ale nie ma co panikować. Trans wchodzi praktycznie sto procent, a jest na zero. Okej. Okay. Byłem tutaj z bronią na kon- z konwersją na homku, ale nie wiem, czy to była wersja, czy to było placebo, ale ten, ale nie wchodziły mi tak dobrze. Nie wchodziły mi tak dobrze. Od razu będę sobie tutaj łykał potionki, żeby całego buffa tutaj przesiedzieć. Jak widzicie, fajnie wchodzi. Tutaj też questa się robi oczywiście na tam nie wiem, dwa tysiące czy tysiąc tych itemków, tych potworów trzeba zdobyć. Wchodzi.
I można chyba tego B W S-a. Ja chyba mam filmik nawet, jak to zrobiłem. Nagrany. Nieraz jest tak, że właśnie nieraz wejdzie szybko, a nieraz nie wchodzi wcale. Mnie się przepala to wszystko. Dobra, zostawmy go na razie, niech przybiegnie. Chociaż tak nie ma tu nic innego do roboty. Nie zdążyły się zrespawnić jeszcze, że tak powiem. O, teraz weszło. Czy nie za pierwszym razem. Dobra. Dużo strzał tu leci oczywiście. Zawalają plecak. Jak się nie jest łucznikiem, to strzały wkurzają, ale jak się jest łucznikiem, to to jest spoko. <laughs> Oczywiste oczywistości teraz gadam. Oczywiste oczywistości. Dobra. Mógłbym też, jakbym się tutaj skupiał na farmie, tylko tutaj, to wtedy tego Turn Undeada robisz na atak plus jeden i wtedy ten letal zabija. I dużo ludzi tak gra. Tak samo na Rifcie. Rifta też pokażę. Na Rifta i tak trzeba wejść w duo, także ja sobie tam pójdę kimś, kto ma jakiegoś overhita i będziemy próbować. Zobaczymy, jak będzie szło w, na tym na Rifcie. Tutaj też przyjdę później z kimś z overhitem i porównamy sobie. Tylko mówię, to muszę mieć już zerową, zerową wita, witala zerowego, żeby to miało sens, żeby można było porównywać expa. A teraz wam pokażę, jak tutaj farmić w tym Pagan. Bo przez dłuższy czas miałem problem, faktycznie nie wiedziałem, co mam robić, ale powiem wam tak, na tym E E K u nie mam problemów ze znalezieniem party. W ogóle praktycznie żadnych. Teraz jeszcze wbiłem siedemdziesiąty dziewiąty i mam mana gaina, to już na tych wysokich levelach też jestem bardzo, bardzo przydatny. Dobra. Jak widzicie, idzie to jakoś. Ok, trzeba sobie rzucić powa, bo to oczywiście Kamil zapomina o tym. Dalej. Tyk. Pow zmniejsza zużycie, zwiększa to wszystkie te fajne statystyki. Dobra, dawaj tu. Nie tu bije. No i widzicie, jest spokój. Spokojnie można sobie to expić. No póki mamy manę oczywiście, nie? To jest oczywista oczywistość. Ale kurę mogę też przywołać, tylko kura trzydzieści procent zabiera, nie? Mam siedemdziesiąty pierwszy level kury, jak widzicie na moim pasku. I kura zabiera trzydzieści procent, także póki mam manę, nie, nie wzywam kury. Kura się expi, jak jest potrzebna, gdzieś, gdzie naprawdę many mi brakuje. Schodzą, schodzą. Siedzimy tutaj tak długo, aż braknie mi many, albo klarka zejdzie. Czyli dwadzieścia minutek plus dojście. No.
Dobra. Tyk. Akurat na mnie jest dobra ta salka, bo jak widzicie za, za długo nie czekam. Wiadomo, jakby bardzo dobrze mi weszły te letale, to wtedy może bym trochę, trochę musiał poczekać, ale wchodzą tak, że praktycznie bije bez przerwy. I teraz zrobimy myk z tym, z inwo. Od razu. Tutaj się schowam, tu jest bezpiecznie. Robimy inwo. No i nie wiem właśnie z tym homunculusem na, z konwersją. On tam jest na plus trzy niby, ale zauważyłem, że bardzo dużo letali nie wchodziło. Prawdopodobnie wychodzi na to, że to jest od M-ataku i od C speeda też może być, nie? Bo to i to jest gorsze w, w homku i nie jestem w stanie tego jakby sprawdzić. Może być też, że placebo, bo co E E to inaczej mówi, ale no. Mówię, tu mam na plus sześć to wchodzenie i widzicie, jak to wchodzi. Już się zrobiło? Dobra. Okej. Jedziemy. Nie wiem, czy kury nie wezmę czasami, jak mi się za szybko mana skończy, bo nieraz jest tak, że ostatnio praktycznie dociągnąłem do, do końca. Trzy minuty mi brakło. Teraz nie wchodzi jak na złość. Ja tutaj jeszcze mogę sobie przyspieszyć to, zapomniałem o tym, że mam Akumena na jedynkę. Dobra. Teraz Akumena na dwójkę. Kura jak jeszcze będzie, to ona będzie mi dawała Akumena na trójkę i Empowera na trójkę. Nie wiem, czy to też zwiększy ten, zwiększy to, że będzie siedział lepiej ten skill. Także nie wiem tego, nie wiem, liczę na to, że tak. No i tego na razie nie przerabiam, bo planuję właśnie, mówię, Rift i planuję tutaj przychodzić w duo, jak będzie, będzie kumpel któryś w duo, a docelowo będę próbował do góry wbijać na plus trzynaście, żeby iść na Tuli albo na Cytadelę. To to muszę mieć na plus trzynaście i Trensa będę wbijał też na plus trzynaście. G C-ków na załatwiać i zaczniemy się bawić już w innych lokacjach. Ale mówię, na razie nie narzekam. Nawet jest nieraz tak, że się zaloguję i od razu dostaję invite'a. Także szybki restock i można się bawić.
No, dziewięć minut, kurde. Szkoda, że tutaj jakby tu herby leciały, to tu by stąd eki nie wychodziły. Nie może być tak idealnie super. O kurde, tego zapomniałem kliknąć. Żeby się odnawiało jak najszybciej. O, się kończy, dobra, powa. Tyk. Weszło. Dwa. Tyk, no, sleep, lethal, Might of Heaven. Niektóre E E-ki, te takie bardziej już dokoksane, mają augmentacji, mają jakieś niuki, ale one kosztują tyle samo co to. sześćdziesiąt dziewięć. Przynajmniej na jednym przykładzie to sprawdziłem. Skoro jest ten, ten sam koszt, to stwierdziłem, że i tak będę starał się tego niuka tam wcisnąć, ale dobra. Okej, poczekam aż poczekam aż mi zejdzie ten i wezmę tego kuraka. Żebyście zobaczyli, dwadzieścia minut można wyciągnąć. No, tylko mówię, tu jest wid, to też nie jest takie miarodajne. No ale już mam trzy miliony prawie, nie? To mi się wydaje, że jak na solówkę chwilę, ile minut? trzynaście. To jest całkiem dobrze. Tym bardziej, że jeszcze kluczyk musiałem tam wydropić. Dobra. Dawaj, kurak, pojaw się. Dobrze. Okej, on teraz dostaje podstawowego skilla, to, to, yy, to. Dobra, podobno jak się kuraka z tym skillem, ja go recharge'uję, to później on mi więcej oddaje, w sensie, że ja go bardziej zrecharge'uję i później on mi może oddać jeszcze więcej tego. Ale tego nie testowałem jeszcze, to jest wszystko do sprawdzenia. Dobra, i kura już pracuje. Okej. Tyk. Okej. No teraz wszystko się rzuciło naraz. Trzeba wszystko po ten, poslipować. Tyk. I jedziemy z tematem. No. Sleep też zajmuje, też sześćdziesiąt dziewięć many bierze. Także wszystko tyle samo.
Mówię, we dwójkę będzie bardziej ekonomicznie, bo nie będę musiał tracić tego sześćdziesiąt dziewięć na usypia-, na ten, na dobijanie, tylko będzie kolega dobijał z overhita. Dobra. O, ale tej many to naprawdę nie zostało już za dużo. O, kurze, powa nie rzuciłem, jeszcze powa mu rzucę. Żeby regeneracja była i szybszy casting. No. No. Ledwo się wyrabia, kurczak. Bo nic ja nie mogę zrobić, nie? Żeby to jeszcze przyspieszyć. To się odnawia, inwo już zrobiłem. No to poczekajcie, jeszcze wam pokażę to, tą kurą ile z expa. Było osiemdziesiąt tysięcy, nie? Niecałe osiemdziesiąt, bo teraz już jest na pewno... To spadło. Było, chociaż nie, chyba dwieście cały czas jest. Ile expa? sześćdziesiąt jeden. No, czyli dwadzieścia tysięcy expa kura wpieprzyła. No, ale lepiej tak, niż jakby miał stać i nic nie robić, nie? Albo siedzieć. To lepiej w tę stronę. Wiadomo, że się zasoby traci. Bo Spirit Ore kosztuje. Szoty kosztują, ale no. Tutaj na tym poziomie to już się nie patrzy na takie rzeczy. O, rodzinka wróciła. Pies się uruchomił. Okej, dobra, nie, mi skliknie ten guzik. No, nie zamknąłem drzwi, zaraz mi tu wpadną pewnie. Okej. Cyk. O, to ładnie wyszło. Cyk. No dalej, kura, jedziesz. Ale w sumie z tego dropa to same shity, tutaj nie widzę nic takiego, co by było ciekawe. No, widzicie. Idzie dobrze, no. trzy i pół miliona, tylko mam wita, nie? dwieście procent. Okej. Ile tu jeszcze? Dobra, buffy z C H się kończą. No to jeszcze zostały trzy minuty. Okej. Cyk. No, kura, działasz. Działasz, kurczak. Dobra. No dalej, nic nie wchodzi. Mówię, na tego rifta muszę się w końcu wybrać, bo już tyle razy chciałem iść. Ale jakoś mi nie po drodze. Mhm.
No, się ładnie tu wchodzi teraz, ładnie wchodzi. Można się bawić. To na manę. Blesy i na życie. O, kura już nie ma tego. Many. No to jesteśmy w czarnym tyłoszu. Dobra, jeszcze jeden. Nie, jeszcze dwa, bo weszło. Dobra. Spróbujmy ten myk zrobić. Zrecharge'uję go. Pyk. Tyk. O, patrzcie ty. Dobry myk. I teraz niech oddaje. No dalej, kura. O, no tutaj problem będzie zaraz chyba. Dobra. Ten Rejus ma taki dosyć słabiutki. No a teraz jak trzeba, to nie wchodzą te skille, nie? Zawsze tak jest. No. Żyćko sobie wezmę takie, nie będę tracił many. O, jeszcze ten. Dobra, będziemy kończyć to. Tyk. Dobra, widzicie. trzy osiemset na wicie dwieście. Miejscowa wspaniała dla bishopowców i E E-ków. Ci, co mają letala na trupy. Także zapraszam na Rifta, a później zrobię taki, taki sam filmik jeszcze z kolegą, który będzie mi to overhitował. Także na razie tyle, na razie hej.